No co za jeb! Zajebie ich kurwa się zaraz. Kurwia. Nie? Chowam się, a tam kurwa zadupcałem kurwa jakieś kurwa stado tych kopytników czy czegoś tam.
Why you go A?
Why you think we can... Kurwa, zamknij pizdu szmato, cię rozjebę.
Zapnij pysk.
No bez słowa na K jest mecz. Kurczak! Kurwa! O kurwa, Oskar! Ja pierdolę, no czemu ty nic nie patrzysz? No kurwa, no nie wierzę w tą grę. Pierdolę. Jak kurwa, no? No kurwa, no co oni tak strzelają w tym biegu ciągle? No ja pierdolę, no! Ja pierdolę, no! No kurwa! No jak kurwa? No jak kurwa? No kurwa! No ja pierdolę! No kurwa! Chłopowi kurwa głowy nie widać, a mnie strzela. Pierdolę, no. No kurwa, znowu tutaj, piksel. Kurwa! No kurwa mać, no! Ja pierdolę, no. Pierdolę, no! Kurwa, mam respa i da... No kurwa jak? No ja pierdolę, no! A! No kurwa mać, no! No kurwa! No ja pierdolę, no co oni patrzą, kurwa, te śmiecie? No kurwa jak? No! Nie, no ja kurwa nie wierzę w tą grę jebaną. No kurwa chłop bez głowy, no! No ja pierdolę, no! Ja nie wierzę kurwa w tą grę, no! Ja pierdolę, jebany chłop z bizonem, kurwa. No kurwa, no!
It's B.
Kurwa z tą grą. No kurwa mać, no dlaczego on kurwa idzie na shifcie? No ja kurwa zgłaszam tego śmiecia jebanego. No ja pierdolę, no co za kurwa szmata. No ja pierdolę, kurwa. No co? Ja pierdolę, no. No kurwa! Jak on mnie zabił, przecież się schowałem. Kurwa, no, ja pierdolę. No kurwa! Kurwa, no! Ja pierdolę! No kurwa, ja pierdolę! No jak kurwa, no! Pierdolę, no strzelam kurwa w niego prosto i nic nie dostaję. No kurwa! Ja pierdolę, no! Kurwa! Kurwa, no! Ja pierdolę, wychodzi akurat chłop kurwa wcelowany. Ja pierdolę!